Wow, wow.
Niemożliwe. Pierwszy raz kurwa od wczoraj. Ja jebs.
Shit is about to get real.
Jest. Znaczy wiesz, zawsze jeszcze może pierdolnąć, <laughs> nie zapominajmy o tym.
<laughs> Tak, tak. Załaduje się mapa, boom, jebnie. Tylko tym razem się skraszuje gra, kurwa, blue screen.
Tak. Wszystkim wybuchną komputery.
Tak. <laughs> To nie jest gra, to jest kurwa masowy plan zagłady wszystkich komputerów.
Tak. Twój komentarz został jako ostatni, <laughs> aby znowu nie padło connection.
<laughs> Taka przestroga.
Tak.
Dla twórców. Gdzie jest moja podkładka widzę płytka C D Action, kurwa? Ło, ło. Aha, co się kurwa przed chwilą ładowało?
No nie wiem, kurwa, co...
<laughs> Ten serwer do Tibii?
<laughs> Nie wiem, teraz się chyba mapa ładuje, ale to tak utknęło w, w dwóch trzecich i się chuja rusza.
Nie wiem. Crash!
<laughs> O, ten.
Crasholf, kurwa, nie Evolve.
<laughs> Masakra. Najpierw ci się ładuje właściwie nie wiadomo co. Później dopiero zaczyna szukać. Później znowu nie wiadomo co się ładuje. Później się ładuje mapa.
O kurwa mać, wybieram se coś.
I teraz... O dammit, ja mam jakąś Maggie. Select.
Select, customize.
Chris Jump.
Aha, to są skiny jakieś, co?
Nie. Aha.
Kim ty jesteś?
Y, Maggie, mam strzałkę w górę.
Jesteś, jesteś traperem, o.
Tym traperem. Aha, i tutaj nie mogę broni wybierać, tylko mi pokazuje, jaką mam, tak?
Lighting up. Aha, no to chyba nie mam wyboru. Mam wybrać sobie jakiegoś perka.
Że mi tylko...
No dobra.
No, jest jeden!
Kolega C D R jest monsterem.
Aha, okej. <laughs> Okay. Nie, no znowu coś się kurwa ładuje, naprawdę. Ja pierdolę. To do tej pory się tylko lobby nam ładowało tak naprawdę.
Tak, dokładnie. Te obrazki postaci, które się przed chwilą w tle wyświetlały.
Markov is the assault class and the damage dealer in the group.
Tak.
When in combat, use the lightning gun to deal great damage.
Je, jak to się tnie, ja pierdolę.
A mi działa dobrze.
Lightning can also chain attack groups of enemies.
Czy to jest jakiś filmik po prostu?
Place arc guns in ambush or close fight,
Tak, ale mi się zajebiście tnie.
<laughs>
A czyli obraz nie, ale dźwięk.
but keep in mind two seconds to arm. The assault rifle is great at long range.
A, mi teraz tłumaczy, jakie mam bronie.
Continue to press the fight with assault by using the personal shield.
No tak. To za każdym razem będziecie tak tłumaczyć nam?
Wait until the monster is attacking, then activate it for temporary invulnerability.
Nie wiem. Kurwa, kolejny loading. <laughs>
Nie, bo miałem filmik dalej, wiesz?
A ja nie wiem, bo że masz dłuższą prezentację klasy, ja kurwa mam kolejny loading. What the fuck. Ciekawe jestem, jak będzie dobrze gra kurwa działała. Ewentualnie sobie zmienię opcję.
Mhm.
A że używam Avermedii, to se mogę.
Jej, ura. No, jakieś harpuny trzymające kurwa bestie, mam jakieś, jakiegoś kurwa peta, który podnosi tych, którzy padli, to jest dziwne, ale nieważne.
Mmm, jej. Masz peta?
No.
O, kotka?
Nie, takiego skaga bardziej.
O kurwa mać, widzę go. <laughs> Jaki jestem przyjebanie wielki, o Boże.
Nie wiem, ja mam cza- czarny ekran cały czas. Nie, przepraszam, widzę tylko swój nick i alfa i tam numer, także na razie mi się nic nie ładuje.
Nie, mi się tu już odpaliło, ale kurwa klatkuje mnie też. Zobaczymy, co będzie za chwilę, ewentualnie zmniejszę ustawienia. Dobra, zeskakujemy na dół.
No nie, no nie wiem, ja nic nie widzę.
Żeby ci w ogóle, wiesz, odpaliło.
Aha.
Dobra.
Teraz chyba włączyłem sobie menu. A nie, czekaj, jakaś myszka się pojawiła.
Hej, hej. Zmienię sobie chyba opcję na szybko, bo po prostu... Mogę, kurwa? Nie mogę zmienić opcji graficznych teraz, serio? Aha, czy jestem w dupie i mam, kurwa, siedzieć tak jak jestem. A ty... Hanta, Hanta P L is dead.
Ja mam dalej czarny ekran. Aha, fajnie.
What the fuck is going on?
Ja mam czarny ekran, dostałem jakąś wiadomość od Markowa for Mars. Mam y, tylko myszkę i właściwie to na tym się kończy, to mamy na ekranie.
Hmm. Aha, czyli tobie w ogóle kurwa nic nie działa, krótko mówiąc.
No. O! Celownik się po, po, pojawił się celownik.
<laughs> Ja pierniczę.
Że ekran dalej jest czarny, ale przynajmniej mam celownik. O, fajnie, dobra, mam menu wyświetlone.
Ja biegam za ziomusiami, nic mi to w sumie kurwa nie mówi, co ja robię w tej chwili, ale biegnę za innymi w mojej drużynie.
Okej. Nie mam pojęcia, co się kurwa dzieje.
What the fuck? Czy się kurwa atakuje?
Okej, ja, ja mam tak mniej więcej jedną klatkę na dziesięć sekund.
Aha, to, to, to pograne.
Właśnie nie, nie, nie ogarniam w ogóle, co z tą grą jest, kurwa. O, o chuj chodzi z tą grą.
Co się dzieje? No nie wiem, no ja tu gdzieś kurwa biegam, nie? Za minutę ma być kolejny zrzut, w którym ty się co naj-, najwcześniej pojawisz.
Tak. Najechałem na opcję i akurat się z- zrobiły kurwa szare, żebym nie mógł ich użyć. Też dobrze.
Lovely.
I co ja mam tu kurwa zrobić teraz?
Hmm.
Czekaj, próbowałem kliknąć opcję, ale się nie, chyba nie udało.
A tutaj pokazuję, kurwa, jakieś rzeczy. Nie wiem, strzelam do jakichś małych dupo potworków, kurwa. Pokazuję nam tylko, że potwór gdzieś tu ptaki przyciąga.
Mhm.
Dropshipa masz za chwilę. Powinieneś się pojawić.
Proszę cię, kurwa, no. <laughs> Mówię, mam jedną klatkę na dziesięć sekund. Teraz kurwa się w ogóle sfrizowało wszystko. Nie wiem, co ja mam kurwa zrobić. O, o, zaczyna mi grę wypierdalać. Bo wiesz, kliknąłem znowu i pojawiło się kółeczko Windowsowe, także zaczyna grę wypierdalać.
<laughs> Jezus Maria.
To, to za kurwa bullshit, naprawdę.
Nie no, mi to działa, tylko tak kurwa biegam strasznie nieogarnięcie. O, dobra, powinieneś być w grze, ale rozumiem, że nic ci nadal kurwa nie działa.
No mam pulpit. Chyba się gra zminimalizowała.
O kurwa. Znaleźliśmy potwora, czyżby?
Znalezione, nie kradzione.
Zapierdolcie gnoja. W moim imieniu.
I wish.
A, ja jebie. A, czekaj.
Watch yourself.
Ty, pojawiłeś się chyba.
O, mam jakieś opcje.
Teoretycznie.
Ja chyba mam opcje włączone teraz. Nacisnąłem back. Nie dzieje się nic.
O kurwa, jest potwór! O, skurwysyn jaki wielki! That's what she said. Bije gnoja niby.
To ja sobie obejrzę u ciebie na materiale, jak ta gra wygląda, bo <laughs> mi ona się nie włączy.
<laughs>
Nie wiem, co się kurwa dzieje. Naprawdę, sfryzowało w tym momencie ekran.
No to kurwa ładnie. Ja nie chcę też tutaj sam grać, nie? Nie wiem, no ja tu kurwa biegam. La lagzy jakieś małe mam też niby. Jest śmiesznie, no. O! Huntapel is dead.
Nie, nawet kurwa mnie nie ma w tej grze, także...
Ogólnie jakby co, to ty ciągle umierasz, tyle się tutaj dzieje.
A, okej, spoko, spoko.
Nakurwiamy tego potwora tutaj. To był kurwa ten potwór? Co on kurwa padł? Nie, nie ma bata. Ktoś mnie leczy.
We can take down a stage three. It can be done.
Wait a second, to kurwa nie był ten potwór? <laughs> Widzieliśmy coś innego. What?
Okej, teraz mi się pojawił jakiś... Znaczy dalej niby mam opcje włączone, aczkolwiek teraz pojawiła mi się model broni i pojawił mi się napis Living Territory, więc żebym nie wychodził.
<laughs> To akurat, to akurat jak skończymy, to wbijesz może.
Fajnie, że nie mogę chodzić.
Albo się pojawisz, nie?
No.
I nic nie będziesz mógł zrobić. Jaka ta gra jest pojebana w tej alfie, true story. <clears throat> Gdzie ten kurwa potwór jebany? Ło, ło, coś mi gryzie.
Czekaj, udało, załadował mi się jakiś pasek, który nie pasuje do reszty, więc... Nie wiem, co to jest.
Ty, bo tam... O cholera jasna.
Care Birds, Huntapel is dead. O, fajnie, dzięki gro.
Potwór nam zabija. A twój, a twój stworek Daisy kurwa dalej tu gdzieś siedzi. O chuj. Wszyscy u nas są martwi, to kurwa trochę gorzej. A nie, nasz medyk umarł, to jeszcze kurwa gorzej. A ten potwór jest w trzecim poziomie rozwoju, więc jest trochę chujowo.
Mm.
Jeszcze go słyszę cały czas. Gdzieś tutaj łazi.
Ciekaw jestem w ogóle, co mnie zabiło, że tak wiesz. Tu mnie stoisz w miejscu, nie? A tu cię chyba, że są jakieś, nie wiem, inne potwory, które chodzą i zagryzają.
Idę kurwa. A, co to za woda jebana. <clears throat> No i powiem, dla ciebie to musi być ma much fun.
Mhm. Czy ja ma, ma, mam tak co jakieś dziesięć sekund dostaję jakiś taki obrazek, nie?
Ło, dostałem kurwa kamieniem.
Chyba, chyba z... A, spectatinga mam na kimś, okej.
Bo nie żyję. Ty ciągle po prostu umierasz, nie?
Mhm.
No, no, tylko mam spectating, spectatinga na kimś, tyle że na tym Hand of God, nie wiem, który to jest.
Wow. Strasznie klatki też spadają.
Chyba support.
Kurwa, zieje ogniem, skurwiel jeden.
Aczkolwiek yy, no tak dostaję, tak jak mówiłem, taką prezentację, nie? Mam jedną klatkę co dziesięć sekund.
To przejebane ostro. Niby się tam teraz zrespiłeś, nie? Ale...
O, właśnie coś zauważyłem. O kurwa, czekaj, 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 coś się dzieje.
Może za godzinę zagrasz, nie?
Ale czemu mam cały czas... O fuck! Ta gra działa, ale y, mam cały czas Living Territory, nie wiem. Aha, jestem... Aha, ja jestem pod mapą! A to o to w tym chodzi! To dlatego ja cały czas umieram, bo ja się spałnię pod mapą.
Wszystko jasne.
Teraz zauważyłem, bo widzę, widzę obrys mapy i widzę, kurwa, że wpadam, spadam po prostu, wiesz, w dół cały czas, nie? To dlatego ja nie, nie ten, nie mogę się odrodzić. Znaczy odradzam się, ale od razu umieram, bo jestem pod mapą.
No to kurwa pojebane, co ci, co to cię gra trochę wychujała. My tu klepiemy tego monstera.
No to w ogóle już, nie? No to tam klepcie. Ja sobie mogę najwyżej poklepać, kurwa, po czole.
Ale to... <laughs> Nie, współczuję ci, stary, naprawdę gra cię wychujała totalnie, kurwa. Pierwszy resp pod mapą. Efekt giniesz, kurwa, za każdym razem jak się respisz, nie?
Tak.
Epic.
Nie zapominaj o jednej klatce na dziesięć sekund. O kurwa, coś jebło gdzieś obok mnie.
To jest, stary, całkiem, kurwa, nowy rodzaj o, tego. Nowy rodzaj określania, jak dobrze ci chodzi gra. Na ile, co ile sekund jedna klatka ci się wyświetla. Gościu, gościu nam zaraz rozpierdoli ogólnie to, co mam tutaj, kurwa, chronić, nie?
No. Hmm.
O, skurwiel zaraz, kurwa, wygra. Nie ma tak! Gin dziwko. Co on tu robi? O, już zostało piętnaście na sto, na, na sto życia tego głównego tutaj relaya, którego mamy bronić. Twój stworek, kurwa, traci życie. Dobra, za, za trzydzieści trzy sekundy masz teoretycznie respa, nie?
Hmm.
Ktoś nam tam, kurwa, umarł. How fucking lovely is that? No i już go nie podniesiemy. <clears throat> Nie no, gra się, kurwa, niby fajnie, trochę chaotycznie, no ale nie zmienia faktu, że gra cię wychujała na max. A. Shield draining! Jestem jakiś, kurwa, ruskiem czy ki chuj? Potwór jebany.
Jest jakiś helikopter? Nie, co to jest? Jakiś statek kosmiczny?
No tutaj ogólnie, żeby ten, żeby się zrespić, to wiesz, zrzucają cię. Landing zone są w różnych miejscach.
Aha.
Nie, ja dalej mam spectata na, na, na medyku.
Ja pierniczę.
Tym razem.
Gdzie jest kurwa medyk? Który to medyk? Gdzie jest kurwa potwór? To jest dobre pytanie.
Chyba w tej grze, tak przynajmniej mi się wydawało, że chodzi o to, żeby się mniej więcej trzymać razem i pilnować nawzajem.
No nie no, trzymamy się, tylko po prostu wiesz, no, znaczy no, nie do końca, wiesz, niektórzy tu odbiegają, niektórzy przybiegają, ale gra strasznie chujowo chodzi niestety. W sensie, jeszcze nie pozwala mi opcji zmienić.
Co ty kurwa nie powiesz?
<laughs> Hmm.
Gra chujowo się chodzi, no ja pierdolę.
Wróciłem, o chuj, jakiś kurwa zrzut z nieba dostał potwór na japę. Gdzie on? Zniknął skurwiel.
Mo, może to mnie.
O chuj, o jest za mną! Skąd on się tu kurwa do jasnej pały wziął? Nie powinno tak być. O. No niby ma tylko połowę życia już, nie? Zamknął go ktoś w bańce. To ty nie byłeś tym traperem całym?
Ja byłem traperem. Znaczy miałem być.
Właśnie.
Harpoon traps ready.
Bo, bo teraz się rozłoży taka bańka, którą teoretycznie kurwa traper rozkłada, nie?
Aha, <laughs> okej.
Więc może, może jednak grasz, tylko o tym nie wiesz, nie?
Mm.
O, no i rozjebał Power Relay, ja pierdolę. Nawet nie szło go kurwa dogonić. O, cała kurwa dwie klatki na sekundę. <clears throat> I koniec kurwa, koniec meczu. O, szybkie to było, szczerze mówiąc, ale to może wynikało z tego, że było nas kurwa trzech.
Świetnie.
Ja pierdolę. Co za chujnia. Jak to ma tak kurwa działać, to ja, to ja dziękuję.
Mhm.
<laughs> Naprawdę. Ech. O chuj, tutaj ci pokazuję, jaki był, jaki jest globalna średnia damage'a w jednym meczu z danej broni, jaka była twoja średnia i czy byłeś kurwa lepszy od całego świata, czy gorszy? Byłem gorszy przy dwóch rzeczach z trzech. Leave game, kurwa. Co, próbujemy jeszcze raz, czy za dużo czasu straconego?
Nie.
No, jebać to.
Szko, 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 nie, po prostu nie, wyjebane totalnie, w dupie na tą grę. Jak to tak kurwa ma działać, to naprawdę.
Tak. Może beta. To jest ludzie, nie wiem, czy ty to pewnie ojebałeś nagrywanie tego.
Nie no, w tym momencie wyłączyłem, ale co, co ja mam wrzucić? Co kurwa, pokaz slajdów, kurwa?
Tak więc <laughs> zrób prezentację w PowerPoincie i podrzuć.
<laughs> Tak, dokładnie. Podrzucę, no kurwa, lepiej sobie wpiszcie i Evolve i w Google grafika, no.
Dobra. Evolve screenshot. <laughs>
Screenshots, no to będziecie mieli, kurde, wie, więcej znajdziecie wtedy niż ja przez całą grę wam pokażę, także...
No tak więc cóż ludzie, no niestety jedyną rzecz, jaką zobaczcie, to u mnie i też nie chodziło to jakoś bosko, było nas kurwa trzech na bestię, było trochę słabo, jeszcze w pewnym momencie za zabijałem kurwa coś, co myślałem, że jest tą bestią, ale nie było nią, przez co straciliśmy czas, a nagle kurwa patrzymy, bum, potwór w trzecim stadium rozwoju, nie, i po chuju.
Także nie, nie wrzucam tego.
Tak więc cóż, mimo wszystko u mnie dzięki za oglądanie, ale to już no alfy więcej nie będzie, czekamy na betę, może będzie lepsza, tak więc bye.